Dzień dobry, mam na imię Januszewski Jan. Przede wszystkim dziękuję za zaproszenie na galę.
Jak ci się boksowało tutaj, e, będąc, e, mając w tyle głowy, e, że boksujesz ogólnopolsko na ogólnopolskiej telewizji w kanale sportowym?
Przede wszystkim jest to dla mnie bardzo duże wyróżnienie, ponieważ czuję się jak bokser, można powiedzieć, ze stopnia zawodowego albo przynajmniej wyższego niż na którym jestem. Na pewno bardzo duży stres, duży stres, duży stres przed walką.
Rodzina ogląda zapewne.
Tak, rodzice oglądają, brat ogląda. Chciałem pozdrowić. E, oczywiście, tak jak mówię, bardzo duży stres przed walką w szatni. E, no, ten stres już po wejściu do ringu zniknął, ale przed walką stwarzał on niepotrzebne złe myśli.
No właśnie, ale dałeś sobie z tym radę, to też jest ważne, bo głowa w boksie jest kluczowym elementem, wbrew temu, co można usłyszeć, czyli opanowałeś stres, boksowałeś bardzo dobrze, wygrana jednogłośna, kontrolowałeś walkę, wydawało mi się, że byłeś odrobinę szybszy i celniejszy.
E, wydaje mi się, że na pewno było to spowodowane też tym, że e, przeciwnik mój e, był pod stos- e, podobał mi się po prostu jego styl, w jaki boksuje. Był to zawodnik.
Pasował ci stylowo, krótko mówiąc.
Tak, pasował mi stylowo, był zawodnikiem, który podchodził, skracał dystans, chciał walczyć, chciał boksować. Wyszło mi to na plus.
I dobrze się w tym czułeś.
Tak, do, dobrze się czułem z tym zawodnikiem boksując. Wydaje mi się, że jeszcze trochę zabrakło ciosów lewą ręką na tułów, ale wszystko jest do dopracowania.
Koledzy też w telewizji gdzieś tam oglądali, albo wcześniej już było zapowiedziane, że mimo majówki to będą siedzieć przy telewizorze.
Wydaje mi się, że, że tak, że dużo moich znajomych na pewno mnie oglądało.
Dobra forma, tą, którą zaprezentowałeś w rynku, to jeszcze jest pokłosie voucha Mistrzostw Polski.
Tak, wydaje mi się, że krótki odstęp między walkami na pewno też jest spowodowany trochę gorszym, gorszą kondycją po prostu. Brakowało tlenu trochę.
Generalnie gratuluję, cieszę się z wygranej. Mam nadzieję, że ten stres będzie z kolejnymi galami coraz mniejszy. No i trzymamy mocno kciuki.
Bardzo dziękuję za udzielenie wywiadu.